Siemanko. Przemysław, Agnieszka. Jesteśmy w Parku Narodowym Chorwacji, Plitwickie Jeziora. Będziemy tutaj chodzić szlakiem F.
Tak.
Dojazd tutaj, od razu wspomnę, że no, mógłby uchodzić za trudny w sezonie, ale dzisiaj praktycznie rzecz biorąc byliśmy sami na drodze, więc daliśmy radę bez trudności. Natomiast tutaj na parkingu okazało się, że samochodów jest już dużo. Jesteśmy o dwunastej, jedenastej.
W, na wejściu drugim, bo są dwa wejścia.
Wybraliśmy wejście drugie, podobno mniej popularne.
Program F, bo też jest wiele programów, ale taki wybrałam.
Program F.
Gdzieś na około cztery godzinki. Bilet drogi, trzeba powiedzieć sobie, cenią, ale widać, że jest tu porządnie i infrastruktura musi kosztować. W cenie biletu będą y, przejażdżki elektryczną łódką i autobusem, więc będzie można do niektórych miejsc podjechać.
Tutaj ciekawa informacja pomocna na pewno, żeby wziąć kartę, bo nie można płacić gotówką na szlaku. Akurat warunki pogodowe nie są dzisiaj idealne, bo trochę chmur, trochę mgieł, no ale nie narzekamy, bo przynajmniej nie pada.
Pokaż mostek z tyłu.
Bilety kupiliśmy online, więc nie staliśmy w kolejkach. Kontrola biletów, sczytanie kodu, sekunda i jesteśmy na szlaku.
Jesteśmy nad jeziorem Kozjak. Jest to jedno z szesnastu jezior. Będziemy nim płynąć do następnego punktu, na następne jeziorko. Nazwa tego jeziorka jest nieprzypadkowa. Podobno nazwy wszystkich jeziorek są nieprzypadkowe i pochodzą od kogo, od osób czy tam zwierząt, które się tu utopiły. To, je, to nazwa tego jeziora jest od kozy, a dokładniej stada kóz, które się tu utopiło.
Jak człowiek się tutaj zatrzyma, żeby zrobić zdjęcie, to inni ryzykują i wyprzedzają, a to można tutaj do wody spaść. Weszliśmy tutaj jakieś takie pięć dziesięć minut szliśmy od stateczku w tłumie różnych wycieczkowiczów, którzy stają, przystają na tym pomoście, robią zdjęcia, czasami czekają na kogoś, czekają na resztę grupy i generalnie trzeba bardzo uważać, żeby tam nie spadło coś do wody, albo samemu, żeby nie spaść. No widoki byłyby jeszcze lepsze, gdyby świeciło słońce, ale i tak jest fajnie. Tak, rzeczywiście te tłumy ludzi tutaj idą takim pomostem, pod którym cały czas są różnego rodzaju mini wodospady, mniejsze, większe. I każdy idzie powoli, bo to każdy jeden się boi, że telefon mu spadnie, a każdy jeden chce zdjęcie zrobić, na YouTube'a film wrzucić. Więc wszystko to tak, taka pielgrzymka idzie bardzo ślamazarnie tutaj.
Co też zrobię.
Jak nie ma tych tłumów turystów na, na pomoście, no to wtedy jest inna kultura chodzenia.
Aczkolwiek nie ma tu barierek, więc trzeba trochę patrzeć na drogę. Ale jest pięknie.
Skończyliśmy rejs jeziorem jakim?
Kozjak. Kozim jeziorem.
I co dalej?
Teraz idziemy w stronę wielkiego wodospadu. Po drodze będą inne wodospady. Laskiem. No, patrzymy sobie na Malanowicki Slap. I jakieś inne slapy na pewno też.
Slapy.
Slapy, czyli wodospady. Idzie sobie przemyślny Przemysław. I uciekł.
Upodabnia się do koloru podłoża, nie widać jej trochę, ale jest.
No.
Idziemy nad brzegiem jeziora. Celem naszym jest y, jakiś największy tutaj wodospad całego tego chyba parku.
Wielki slap.
Wielki Slap. Y, troszkę kropi, ale jest na tyle ciepło, że nie czujemy tego deszczu.
No, w mojej ocenie takie drewniane pomostki mają urok i wyglądają bardzo naturalnie, więc bardzo fajnie to zrobili.
Ma to urok rzeczywiście, natomiast jak ktoś nie chce się skąpać, to musi zachować ostrożność.
Ostrożność trzeba zawsze zachowywać.
Jeszcze pewno z kilometr. Widać, że za chwilę wyjdziemy z jeziora i będziemy szli już taką górską trasą wtedy.
Niestety otwarty teren się zrobi, a pada trochę.
Mamy kaptur. Podobno na skutek deszczów, opadów, ta woda może się tutaj podnieść i wtedy nie da się chodzić. I wtedy szlaki chyba są zamykane, ale co zrobić, jak kogoś to zastanie? Na przykład na takim slapie.
Płynąć.
Płynąć w pław, nie?
No.
Może łódkę wyślą ratunkową. Brawo my! Myśleliśmy już, że mamy przy sobie wielki slap. Okazuje się, że wielki slap jest tutaj. Dosłownie minutę drogi dalej za załomem skalnym trzeba się odwrócić i spojrzeć tutaj. I to jest wielki slap. A oto wielki slap. Jaki wodospad Chorwacji?
Największy wodospad Chorwacji, osiemdziesiąt siedem metrów od dołu licząc. Samego dołu, a jak nie od samego dołu, to sześćdziesiąt siedem.
Zaliczone, można kończyć dzień.